Kiedy ktoś mnie pyta, skąd jestem, odpowiadam z Polski. A konkretnie z jakiej części jestem? Komorowscy pochodzą z Kresów, ale ja już się urodziłem na ziemiach odzyskanych w Obornikach koło Wrocławia. To pewnie z tej czereśni ojciec zerwał pierwszą garść owoców, zaniósł mamie tuż po porodzie. Potem mieszkaliśmy w Poznaniu, skąd pochodzi mama, a dzieciństwo spędziłem w Józefowie pod Warszawą, w takim baraku jak ten. Liceum i studia skończyłem w Warszawie. trzynastego grudnia osiemdziesiątego pierwszego znów się przeprowadziłem. No, trochę nie z własnej woli. No a za dom musiało starczyć zdjęcie dzieci, które wisiało nad łóżkiem. Na warszawskim Powiślu wychowaliśmy pięcioro dzieci. Mamy też dom na Suwalszczyźnie, w miejscowości o wdzięcznej nazwie Buda Ruska.
Ale z gór nie jesteś.
Ale góry kocham. Kiedy ktoś zatem spyta, a konkretnie z jakiej części Polski? Odpowiadam, konkretnie z całej Polski.